Kierunek Sainsbury. Dzisiaj szukamy jednego konkretnego produktu, na którym jest przebitka razy 10. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Ale jeszcze wcześniej zerkniemy do Argosa, czy są jakieś karty Pokémon. No tu niestety nic ciekawego nie było. Poszedłem zapytać panią przy kasie, ale niestety nie była pomocna. Powiedziała, że nic nie ma. Chociaż czasem się zdarzało, że są. No dobra, lecimy dalej. Tutaj kiedyś sprzedawałem te długopisy. To są długopisy dla osób leworęcznych. 7 funtów cena, na skanerze jest 3,50. Zobaczmy, jak to się sprzedaje. To akurat zły listing, to tylko dwie sprzedaże w miesiącu, ale patrzymy na ten dolny. 7,97 cena sprzedaży, ponad 200 sprzedaży w miesiącu, funt 20 na sztuce. Spoko, bierzemy. Tutaj półka clearance, zerknijmy, czy coś ciekawego się znajdzie. Te karty Uno po dwie dyszki, one się dobrze sprzedają, ale niestety nie były przecenione. Patrzymy na inne rzeczy. No tutaj ta mniejsza wersja też za 12, ale ten mop Vileda z 30 na 15, zobaczmy, jak się sprzedaje. 29,57, cena zakupu 15, co daje nam 3,52 na sztuce. Dobra sprzedaż w miesiącu, ale to jest za duże, odpuszczam. No dobra, lecimy sprawdzić, czy jest produkt, po który tutaj przybyłem. Zobaczmy, tutaj już trzeba znaleźć najpierw półkę z tym. No i niestety są produkty, ale inne. Chodzi o ten produkt Okifin, który pokazywałem na poprzednim filmie. No sprzedaje się on świetnie, czy to na Amazonie, czy na eBayu, zobaczcie sami. Jak zobaczycie go gdzieś w sklepie, to bierzcie w ciemno, bo na pewno się sprzeda. Zobaczmy sprzedaż na Amazonie. 30 funtów za sztukę, można go kupić między 3 a 5 funtów, zależy w jakim sklepie. Dzięki za oglądanie, pozdro.